Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Brankers, a to kolejny w tym kanale. Dzisiaj jest odcinek z Mistrzostw Świata w lotach w 2020 roku z Vikersundbakken. No i cóż, pierwszy dzień, pierwsze dwie serie, zobaczymy, kto będzie najlepszy, ale przed tym klasyfikacja generalna Pucharu Świata, no bo też będą też liczone punkty Pucharu Świata, pierwszy Żyła, drugi Geiger, trzeci Tande, to jest czołowa trójka. Kubacki jeszcze będzie walczył z Granerudem. Może też Kobayashi coś powalczy, zobaczymy. Tutaj klasyfikacja Pucharu Narodów, gdzie Polacy są dalej liderami. Na drugim miejscu Norwegowie, a na trzecim reprezentacja Niemiec. I cóż, rozpoczniemy nową generalkę. Tutaj Titisee Neustadt FIV, ale to nie to z powodu tego, że musiałem jakoś zrobić, żeby to było realistycznie. Więc cóż, mamy Mistrzostwa Świata w lotach i cóż, kto okaże się najlepszy po tych dwóch seriach? Czy obroni tytuł Geiger, czy może ktoś inny? Nie obroni tytułu, ale zdobędzie ten tytuł. No to cóż, jedziemy. Ale jeszcze przed tym chcę coś powiedzieć, bo zrobiłem intro na te Mistrzostwa Świata w lotach i nie wiem, czy będzie spoko, więc teraz je puszczę, a w komentarzach napiszcie, czy to intro wam się podoba. A jeżeli nie, no to po prostu nie będzie go na samym początku, a jeżeli wam się spodoba, to zostanie na te jeszcze dwa konkursy.
We got no fear, no doubt, all in balls out. We're going out tonight to kick out every light, take anything we want, take everything in sight. We're going till the world stops turning while we burn it to the ground tonight.
I oto warunki na skoczni w Vikersund, no niestety, no wieje w plecy, więc będzie trudniej oczywiście skakać ponad 40 metrów, ale zobaczymy. Dzisiaj będzie szansa może na nowe rekordy. Zobaczymy. Ale dobra, jedziemy do konkursu. I oto kwalifikacje, które zwyciężył Daniel Andre Tande, drugi był Eisenbichler i trzeci Prevc, najlepszy z Polaków, szósty Dawid Kubacki, później siódmy Piotrek Żyła, dziesiąty Kamil Stoch, 21. Aleksander Zniszczoł, 28. Jakub Wolny i niestety poza konkursem jest Paweł Wąsek. No sensacją jedną jest tak, że nie ma Hayböcka w konkursie, więc już na pewno medalu Mistrza Świata w lotach nie zdobędzie. I czas rozpocząć konkurs. Giovanni Bresadola.
Na ostatnich Mistrzostwach Świata w lotach radził sobie dobrze. Wystartował tylko w konkursie indywidualnym i to nawet w 4 seriach, więc bardzo dobry wynik. Zobaczymy, czy to będzie już, czy dzisiaj. Popatrzmy, Bresadola leci. I to nie był dramatyczny skok, to był wręcz dobry skok. 211 metrów i Giovanni Bresadola obejmuje prowadzenie i na to wygląda, że będzie w czołówce. Będzie w tej czołowej 30 Mistrzostw Świata w lotach po pierwszym konkursie. Czesmir Koziszek, reprezentant Czech. No na razie najlepszy w klasyfikacji generalnej z Czechów, chociaż że i tak takim dobrym wynikiem Czesmira Koziszka nazwać nie można. Jego start, jego wyniki, chociaż teraz leci. No i chyba 200 metrów było przekroczone. 207 metrów i Czesmir Koziszek obejmuje prowadzenie, więc krótko się cieszył z tego prowadzenia Giovanni Bresadola, ale i tak, no ładny wynik Koziszka. Widać, że porobił mamuty, też to było widać na Bad Mittendorf, tam też punktował. No ale teraz Antti Aalto, który on dalej leciał na mamutach, chociaż że rekordzistą Finlandii nie jest tutaj na Vikersund. Rekord Finlandii ustanowił Janne Happonen. I na razie na to wygląda, że Antti Aalto ani jeden chyba żaden fiński skoczek tego rekordu nie pobije, chociaż że teraz skok był dobry. 208,5 metra, ale miał no też trudne warunki, 9 punktów. Jest to trzecia pozycja. Pierwszy Koziszek, drugi Bresadola, trzeci Aalto. No a teraz Sergiej Tkaczenko, rekordzista Kazachstanu. Tutaj też na Vikersund ustanowi ten rekord 199,5. Zobaczymy, czy go poprawi. Oj, niestety! Fatalne wyjście z progu Sergieja i to oznacza, że niestety kończy rywalizację już na pierwszej serii. Niestety. No szkoda. Szkoda Sergieja, bo no mógł coś tutaj pokazać. I na najważniejszej imprezie znowu nie punktuje tak samo jak na Igrzyskach Olimpijskich. Szkoda. Ale teraz Jewgenij Klimow. Na ostatnich Mistrzostwach Świata zabłysnął. 10. miejsce. Zobaczymy, czy teraz na mamucie znowu odpali. I dobry skok Klimowa. Widać, że polubił mamuty, a nawet w tych najważniejszych momentach potrafi skoczyć daleko. Chociaż że to nie był aż taki daleki skok, 215 metrów. Rekord Rosji to nie jest. Ale i tak jest Klimow na prowadzeniu.
Teraz Markus Eisenbichler. 222 metry. Musi skoczyć. Drugi zawodnik kwalifikacji. Widać, że jest w stanie zdobyć drugi medal w karierze na Mistrzostwach Świata w lotach. Teraz jest wysoko. Będzie daleko. Jest, będzie daleko. Jest daleko! I z dużą przewagą będzie liderem nad Klimowem 234,5 i Eisenbichler na prowadzeniu. Brawo! Prawie już o 20 punktów wyprzedza Jewgenija Klimowa. Kapitalny wynik reprezentanta Niemiec. Peter Prevc zdominował obiekt w Kulm. Widać, że też szykuje się na medal. Był już mistrzem świata w lotach w 2016 roku. Chociaż teraz słabiej wyszedł z progu. I to nie był aż taki daleki skok, aby pokonać Eisenbichlera. 225 metrów, ale wystarczy, aby być przynajmniej drugi. Ale strata Klimowa, Laniszka, no już jest troszeczkę mniejsza. Ale jeszcze nie aż taka. Ryoyu Kobayashi. Na Mistrzostwach Świata w lotach 2 lata temu zawiódł. Nie wyjechał z żadnym medalem, no ale wtedy to był duży kryzys formy. Teraz jest też w wysokiej formie i na to wygląda, że będzie daleki skok! Tak jest! 241,5 metra i Ryoyu Kobayashi liderem! Pierwszy skok poza 240 metr. Więc to pokazuje, że nawet w takich warunkach można skoczyć daleko. I Dawid Kubacki. On w Bad Mittendorf nie czuł się aż tak dobrze. Miał szansę na podium, nie wykorzystał żadnego. Ale może to będzie ten moment, że się obudzi w Vikersund. Ładnie wyszedł z progu Dawid. Leci. No, to nie będzie skok na prowadzenie. Ani na trzecie miejsce 223,5 metra i Dawid Kubacki jest czwarty. Spycha Prevca na piąte miejsce. Będziemy na to wszystko patrzyli, bo na razie Granerud na trzecim miejscu, mała strata Dawida. Ale teraz Daniel Andre Tande. Trzeci zawodnik klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. I popatrzmy, ile skoczy. Ładnie wyszedł z progu. To też się zapowiada na daleki skok! I dzisiaj widać, że Daniel Andre Tande dzisiaj i jutro będzie szedł, będzie próbował iść po drugi tytuł Mistrza Świata w lotach. Jest trzeci. No, z dużą przewagą nad Granerudem. Mało stratą do Eisenbichlera. Do Kobayashiego. Eisenbichler już troszeczkę większą.
I tak wyglądały wyniki. Pierwszy Ryo Kobayashi, drugi Markus Eisenbichler, trzeci Daniel Andre Tande, czwarty Halvor Egner Granerud, piąty Dawid Kubacki, szósty Peter Prevc, siódmy Piotr Żyła, ósmy Jewgenij Klimow, dziewiąty Anže Lanišek i 10. Kamil Stoch, reszta Polaków, 20. Aleksander Zniszczoł i 30. Andrzej Stękała, 34. Jakub Wolny poza drugą serią. Czas na drugą serię. Czas zacząć drugą serię Mistrzostw Świata w lotach na skoczni Vikersund. Jedziemy! Antti Aalto. 23. zawodnik po pierwszej serii. Już jest na pewno sklasyfikowany na wysokim miejscu. Oj, chyba troszeczkę spóźnione wyjście z progu Aalto. No ale nie wiadomo, może będzie liderem. 212, 222 metry i jest liderem Aalto. Proszę bardzo. Bardzo daleko pofrunął Aalto i może być zadowolony z dzisiejszych zawodów, ale tylko 1/10 wyprzedził Yuki Sato. Giovanni Bresadola, reprezentant Włoch, drugie Mistrzostwo Świata w lotach i po raz drugi będzie musiał skakać więcej razy niż jeden. Giovanni Bresadola. No to nie będzie chyba skok na prowadzenie. 216 metrów, no to ponad 400, 408, więc bardzo dobry wynik, ale jest to pozycja dopiero czwarta. I Czesmir Koziszek. 207 metrów. No wystarczyło tylko do tego, żeby być na 13 pozycji i to tak dla Koziszka bardzo dobry wynik. I takie małe problemy w locie miał Koziszek, ale 212,5 metra nie ma dramatu i jest szósty, więc utrzyma się w czołowej dwudziestce Mistrza Świata w lotach. Na razie. No i teraz Kamil Stoch. 10. po pierwszej serii. Wicemistrz świata w lotach z Oberstdorfu w 2018 roku. Teraz trzeba polecieć daleko. Czy stać Kamila na to? Leci! Będzie lider! Brawo! Nie ma opcji! 228 metrów i Kamil z notą 424,9 jest liderem. Brawo! Bardzo dobry skok, wyprzedził Geigera znaczną przewagą. No ale teraz Anže Lanišek był najlepszym zawodnikiem na Mistrzostwach Świata w lotach z reprezentacji Słowenii. Chociaż że i tak Słowenia no mogła ten występ zaliczyć do bardzo nieudanych, bo nie zdobyli żadnego medalu.
Ale teraz Lanišek leci, chyba to będzie krócej i chyba krócej od Stocha. No od Geigera ma więcej punktów, więc Lanišek jest drugi. Więc traci tą 10. pozycję. Kamil awansował już na 9. No i bardzo dobrze, to nas cieszy. Niech Kamil awansuje o wiele i to wiele pozycji. Ale teraz Jewgenij Klimow, który widać, że na Mistrzostwach Świata w lotach czuje się jak ryba w wodzie, bo to jest miejsce 8. Czyli wynik naprawdę satysfakcjonujący Rosjanina. Teraz położył się na narty Klimow, no ale nie będzie prowadzenia. 216,5 metra i Klimow jest na pozycji czwartej, więc spada z czołowej dziesiątki. Wyprzedza go jeszcze Geiger, ale mała strata, więc mi się zdaje, że Geigera będzie mógł wyprzedzić tak samo jak Laniška. No i Pucharu Świata. Piotr Żyła. 230 metrów w pierwszej serii, bardzo daleki skok, ale miał wtedy bardzo dobre warunki i ten wiatr w plecy, no był dla niego łaskawy, ale teraz Piotrek leci, czy będziemy mieli dwóch Polaków na czele? Niestety słabe lądowanie Piotrka i 223,5 metra. Jednak spada z tej pozycji, ale mamy dwóch Polaków na czele. No gdyby tak było po konkursie, to bylibyśmy zadowoleni. No ale teraz Peter Prevc. No to jest zawodnik, który on też marzy o medalach Mistrzostw Świata w lotach. On marzy o tym. Marzy o złotym medalu kolejnym. Oj! No i chyba ten medal Mistrzostw Świata w lotach mu uciekł. Tyle mogę powiedzieć. I Peter Prevc to fatalnie wyszedł z progu i psuje szansę na to, aby być w czołowej dziesiątce lub nawet czołowej piątce. No ale teraz Dawid Kubacki. 227 metrów wystarczy, aby objąć prowadzenie. No pięknie byłoby mieć trzech Polaków na czele. Dawid leci. Oj, będzie to daleki skok. Dawid Kubacki! Ależ kapitalnie teraz pofrunął. 241 metrów i wyrównuje najdalszy skok tego konkursu. Dawid obejmuje prowadzenie z dużą przewagą nad Stochem i Żyłą. No pięknie to na razie wygląda. Dawid będzie w czubie tabeli. Ale teraz Halvor Egner Granerud. Teraz wysoko postawi poprzeczkę Dawid i popatrzmy, czy da radę to zrobić. Bardzo trudne warunki, 2 metry na sekundę wiatru w plecy. Ale Granerud leci. Za krótko jeszcze fatalnie wylądowane. 221,5 i Granerud jest dopiero trzeci, więc nawet przegrywa z Kamilem Stochem. Będziemy mieli dwóch Polaków w czołowej dziesiątce, czołowej piątce, to jest już pewne, ale teraz trójka. Daniel Andre Tande, Markus Eisenbichler i Ryoyu Kobayashi. Popatrzmy na skok Daniela. 233 metry wystarczy, bo miał troszeczkę przewagi nad Dawidem.
Ale też to jest bardzo trudna odległość do pokonania. Ale ją pokonuje Daniel! 242 metry i Daniel Andre Tande jest liderem. Ale o ile tam wygrywa z Dawidem, no jest to troszeczkę duża przewaga. Czy do czy do pokonania, nie wiem. Ale teraz Markus Eisenbichler broni brązowego medalu z ostatnich mistrzostw świata w lotach. Na razie chce zdobyć srebrny medal. Ładnie wyszedł z progu. Ale to nie jest aż tak daleko. To nie jest aż tak daleko! Gorzej! 226,5 metra, ale jednak jest trzeci! Więc przegrywa z Dawidem, przegrywa z Dawidem! Więc Dawid będzie na podium po dwóch pierwszych seriach Mistrzostw Świata w lotach. No ale została tylko ostatnia zagadka. Ryoyu Kobayashi. Jeszcze nie ma medalu Mistrza Świata w lotach. Ma medal Mistrza Świata z drużyną. Ma kryształową kulę i małą. A teraz 241 w pierwszej serii. Ile będzie teraz? Krócej! Więc przegra z Danielem Andre Tande 228 metrów i Ryoyu jest drugi. No oczywiście tą pierwszą serię zwycięża Daniel Andre Tande, drugi Ryoyu Kobayashi, trzeci Dawid Kubacki, czwarty Markus Eisenbichler, piąty Kamil Stoch, szósty Halvard Granerud, siódmy Piotr Żyła, ósmy Andrzej Laniszek, dziewiąty Karl Geiger i dziesiąty Jewgenij Klimow. Reszta Polaków 23 Aleksander Zniszczoł i 25 Andrzej Stękała. Cóż, to nas cieszy, że jest dobrze, to wygląda dobrze. Dawid liderem, mała strata do Ryoyu. Już Daniel Andre Tande troszeczkę uciekł, ale to zależy, ile już będziemy skakać w konkursie, czy te warunki będą lepsze. Oto jest właśnie pytanie, czy te warunki będą lepsze, czy gorsze. To też zależy, bo dzisiaj był wiatr w plecy, który często utrudnia zawodnikom dobre skakanie. Za chwilę zobaczymy całą klasyfikację. Oczywiście, nie wiem, jutro może być sobota albo jeszcze dzisiaj. Znaczy, nie dzisiaj, tylko w poniedziałek może będzie odcinek z tych Mistrzostw Świata w lotach. Puchar Świata? Liderem Żyła. Drugi Tande. Awansował i już jest bardzo groźnie, bo już tylko o 6 punktów Żyła prowadzi. Trzeci Geiger i czwarty Kobayashi, piąty Kubacki. Popatrzmy na klasyfikację, jak to wszystko wygląda. Tak dobrze są policzone punkty. I tak to wygląda. Pierwszy Tande, no dobra, już mówiłem to. Ale kto by jeszcze mógł walczyć o podium? No mi się zdaje, że już bardziej Eisenbichler i Kubacki. Wątpię, że Stoch już zaatakuje. Tu też pewnie będzie walka o te piąte miejsce, tak mi się zdaje. No będzie ciekawie. Bo tutaj jeszcze inni zawodnicy.
No i cóż ja mam powiedzieć? No tyle. Po prostu, reszta po prostu nie zapunktowała i tyle. Jeszcze włączyliśmy klasyfikację Pucharu Lotów wreszcie. Wow. No Tando oczywiście jest liderem, chociaż że tam Preuc powinien, mi się zdaje, być liderem, bo on ma 201 punktów. Ale nie wiem, ile miał wtedy on punktów. Nie wiem, nie wiem, ale dobra. Jutro albo w poniedziałek będzie film Mistrzostw Świata w lotach. Dokończymy Mistrzostwa Świata w lotach. Później konkurs indywidualny, potem konkurs drużynowy i cóż. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema.